Cześć, witam Cię na kolejnym odcinku Sprawdź, czy masz dobrze. Jeżeli korzystacie z kampanii PLA, czyli produktowych reklam w wyszukiwarce, to warto też sprawdzić, jak nazywają się Wasze produkty w sklepie, ponieważ na tej podstawie Google będzie określał, po jakich dokładnie słowach kluczowych powinien wyświetlać Wasze produkty. Dla przykładu, mamy tutaj sklep z sukienkami, więc ważne, żeby w nazwie produktu znalazła się właśnie informacja, jaki jest to brand, jaka jest płeć tego produktu i dokładnie jaki to jest typ produktu, czy to jest sukienka, czy bluzka, czy co dokładnie jest, oraz atrybuty: kolor, rozmiar i materiał. W ten sposób też możecie sprawdzić, jak to powinno wyglądać w innych branżach. Dla przykładu mamy tutaj sklep z meblami, no to powinien znaleźć się tam brand, czyli marka tych produktów. Powinno się znaleźć dokładna nazwa tego produktu, czy to jest krzesło, czy to jest kanapa, no i też powinny znaleźć się atrybuty: rozmiar, waga i ilość. W ten sposób warto zoptymalizować też produkty w Waszym sklepie, tak żeby nazwy produktu zawierały słowa kluczowe, po których na pewno chcielibyście wyświetlać swoje reklamy produktowe. Dzięki za uwagę.